Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu Nissana Qashqai'a pierwszej generacji. 2008 rok, styczeń, pierwsza rejestracja, 217 tysięcy przebiegu, serwisowany do samego końca. Dwulitrowy diesel 150-konny, silnik cieszący się dobrymi opiniami. Wersja wyposażenia. Mamy tutaj klimatronik dwustrefowy, skórzana multifunkcyjna kierownica z tempomatem, radio z systemem Bluetooth, CD, AUXem, elektrycznie składane lusterka, skrzynia oczywiście sześciobiegowa manualna, szyby elektryczne. Środek jest bardzo ładnie utrzymany, fotele nie są porozrywane, podsufitka ładna, kierownica skórzana praktycznie bez śladów użytkowania. Tutaj przyciski też bardzo ładne. Auto jest całe w pierwszym lakierze, bezwypadkowe, nie posiada nigdzie korozji. Doły drzwi, nadkola, tylna klapa bardzo ładne. Wersja pięcioosobowa. Samochód jest świeżo przywieziony z Niemiec, przygotowany do rejestracji. Koszt zarejestrowania to 250 zł w Wydziale Komunikacji. Auto nie było poddawane żadnemu detailingowi, nawet nie było polerowane. Po przywiezieniu z Niemiec zostało umyte, odkurzone i delikatnie dopieszczone. Tutaj mamy troszeczkę rys, aczkolwiek myślę, że po polerce one bezproblemowo znikną. Na aucie nie ma żadnych wgnieceń. Prezentuje się bardzo dobrze. Silnik, skrzynia, zawieszenie, sprzęgło pracują bez zarzutów. Hamulce w całkiem niezłym stanie. Opony całoroczne, bardzo ładne. Jeszcze się spokojnie na nich pojeździ. Z tej strony również auto się bardzo dobrze prezentuje. Tutaj mamy jakieś ryski. No są to normalne ślady użytkowania wynikające z wieku i przebiegu auta. Samochód nie jest nowy. Zapraszam do kontaktu zainteresowane osoby. Auto można obejrzeć w Ostrowcu Świętokrzyskim.